Cześć, witajcie na kanale Living in a Van. Witam Was serdecznie w bardzo fajnym miejscu, w miejscu, na które przypadkiem natrafiłem, jak zwykle zresztą podczas przeszukiwania obrazu z satelity w aplikacji Google'a. Dzisiaj przyjechaliśmy tutaj w konkretnym celu, ponieważ spędzamy tutaj nockę, ja i Wy, wraz z tym oto wiaderkiem. Wiaderko to jest, jak widać, troszeczkę niestandardowe, ponieważ można od razu na pierwszy rzut zobaczyć otwory, które się znajdują w tym wiaderku wokół. Jest to koncepcja, która ma być tańszą wersją Solo Stove, czyli amerykańskiego prawdopodobnie wynalazku. Na pewno jest to rzecz, która jest sprzedawana na rynku amerykańskim. Można to zobaczyć u wielu youtuberów amerykańskich, którzy korzystają z van life'u. Wiaderko to jest wersja polska. Normalnie wygląda to urządzenie bardziej przypomina bęben od pralki, można by tak sobie to skojarzyć. Mniej więcej gabarytowo dla jednej osoby takie palenisko jest gdzieś w tej średnicy i naprawdę robi bardzo fajną robotę z jednego prostego względu, ponieważ praktycznie proces spalania jest bezdymowy. Dzięki właśnie odpowiednio umieszczonym dziurkom w powierzchni tych dwóch wiaderek. Akurat tutaj na przykładzie tego wynalazku będziemy rozmawiać i będę się odnosić do wiaderka, a nie do tej puchy Solo Stove, ponieważ tutaj możecie zobaczyć, jak to jest konkretnie skonstruowane. Oczywiście w sposób amatorski, przy minimalizowaniu budżetu i co najważniejsze, o tym trzeba wspomnieć, w ogóle by prawdopodobnie to wiaderko nie powstało, gdyby nie Marek z Wesołej Szkoły Nauki Jazdy, którego pozdrawiam, który wykonał akurat w odpowiedzi na moje rozważania filmowe coś takiego, mniej więcej taki właśnie twór, wyrób, który zaprezentował mi na swoim filmiku już z rozpalonym ogniem, z zaletami tego rozwiązania. No i faktycznie na początku zastanowiłem się, czy ja by na pewno chcę jeździć z wiaderkiem. Ale z drugiej strony po sytuacjach, jakie mnie spotykały z włamaniami, kradzieżami, jest to teraz dla mnie ważny argument, by rzeczy nie nosiły tak dużej wartości pieniężnej, czyli mając na przykład Solo Stove schowany w pokrowcu, sygnowanym tym samym logo Solo Stove, dla kogoś, kto ogląda filmy na YouTube, jest ryzyko, że ta osoba zainteresuje się takim przedmiotem stojącym na dachu, na bagażniku dachowym mojego busa. Natomiast wiaderko Uważam, że w żadnym stopniu nie wzbudza zainteresowania. Co więcej, wygląda na rzecz bardzo tanią i raczej bilans dla takiej osoby zysków i strat wiążących się z próbą wejścia na dach busa, by odpiąć takie urządzenie, na przykład spięte jakąś kłódką. Myślę, że ten bilans byłby bardzo niekorzystny, biorąc pod uwagę fakt, że taka osoba mogłaby zostać zatrzymana na gorącym uczynku bądź zarejestrowana przez jakąś kamerę, no i z tego dachu bardzo szybko zdjęta. Prostota tkwi w szczegółach, czyli w jakby fizyce wykorzystanej do spalania materiału, który by miał się znaleźć w środku, czyli konkretnie paliwo drzewne. Zasada działania jest bardzo prosta, ponieważ powietrze, które jest wykorzystywane do spalania dokładnego materiału, który znajduje się w środku tego wiaderka, dostaje się zewnętrznymi otworami tutaj na dole puszki. W drugim wiaderku znajdującym się we wnętrzu tej całej konstrukcji zlokalizowane są otwory w samym dnie, co zobaczycie tutaj. Dzięki temu materiał, który się spala, ma dostarczaną wystarczającą ilość powietrza, by on się nie tlił, tylko żeby on pracował pełnym ogniem. Otwory te zlokalizowane na dole tego wiadra zewnętrznego pełnią też drugą funkcję, mianowicie pozwalają, by powietrze wędrowało sobie tutaj w górę tego wiaderka, zamknięte tak naprawdę w komorze, w takim płaszczu właśnie stanowiącym ściany tych dwóch wiaderek, które są w siebie wsadzone. I podgrzane powietrze dostaje się tymi wewnętrznymi otworami tutaj na tym dolnym wieńcu wywierconym, dzięki czemu możemy zobaczyć, że jakby tutaj wytworzy się nam taki pierścień ogniowy. Ten pierścień ogniowy również wpływa na to, by spalać ten gaz, powiedzmy, który się wytwarza, ten dym, by nie zaistniała taka sytuacja, że faktycznie ten dym nam się wydostanie poza powierzchnię tego wiadra. Oczywiście chwilę ten proces rozgrzewania trwa. Ja to widziałem na testowym wiaderku wykonanym przez Czarka. Myślę, że to już upłynęło nam jakieś 9 miesięcy od momentu, jak to wiaderko jego było testowane i to tak wstępnie przez niedługi czas w ogrodzie, ale dało się zauważyć, że po rozgrzaniu tych ścianek, gdy powietrze faktycznie zasysane dolnymi otworami przemieszczało się ku górze i było podgrzewane regularnie, no to faktycznie tutaj pojawił się taki efekt słoneczka, który możemy sobie skojarzyć z płomieniem z palnika kuchenki gazowej. Mam nadzieję, że to urządzenie dzisiaj zadziała. Na pewno je przetestujemy, po to je tutaj zabrałem. Co warto zaznaczyć?
Na pewno warto zaznaczyć fakt, że jeżeli nawet zadziała ta konstrukcja, to nie warto się spieszyć z gotowaniem na takiej konstrukcji, ze względu na to, że to wiaderko jest ocynkowane i może wytwarzać nieciekawe jakieś związki dla naszego zdrowia, dlatego uważam, że kilkadziesiąt godzin palenia w takim wiaderku, w takim palenisku na pełnym ogniu na pewno zbliży nas do tego momentu, w którym będziemy mogli już zacząć z tego wiaderka korzystać na przykład do upieczenia sobie kiełbaski. Natomiast nie chcę tutaj nikogo zachęcać do tego, by zbyt szybko przystępować do pichcenia na takim wiaderku, bo jak najbardziej można tutaj zastosować również nakładkę grillową na przykład z grilla. I można sobie podpiekać różne dania, tylko naprawdę warto doczytać, dowiedzieć się, w jakiej temperaturze taka warstwa zabezpieczająca przed korozją no ma szansę zniknąć, zneutralizować się, a wiaderko po prostu będzie pełniło już funkcję taką zupełnie obojętną dla jakby jedzenia, które będzie przygotowywane na tym. I w zupełności piec tej wielkości, czyli 12-litrowego wiadra, jest wystarczający, jest bardzo zoptymalizowany i no prostota konstrukcji naprawdę powala. Oba wiaderka są uszczelnione między sobą w górnej części obwodowej sznurem do uszczelniania kominków, tak żeby ten proces podgrzewania tego powietrza nie był zaburzony jakimś lewym, zasysanym powietrzem, no i żeby to wszystko miało prawo poprawnie działać. Zaraz zobaczymy, czy faktycznie spełni swoje zadanie.
Zwróćcie uwagę na to, jaka jest pogoda. Upakowałem się w bluzę, ponieważ wcześniej było dosyć wietrznie. Pogoda wydawała się psuć, ale w tej chwili czuję się zgrzany, a wcale nie wykonałem jakichś specjalnie wysilających czynności. Zwróćcie uwagę na to, że ogień pracuje w taki sposób, jakbym spowolnił co najmniej czterokrotnie tempo. Pracuje sobie wolno, widać, że ma wystarczającą ilość powietrza, która jest dostarczana zewsząd w koło. I co najciekawsze, praktycznie nie ma dymu. Ale już widać, że ilość powietrza, jaka jest dostarczana do pieca, jest w tej chwili zadowalająca. Zobaczymy, co się wydarzy później, jak ten węgiel zacznie tam przytykać dół. Trzeba będzie zwrócić uwagę, jak rozwiązać ten problem usuwania tego węgla. Czy on nie będzie odcinać dopływu powietrza, czy po prostu trzeba się nastawiać na to, żeby bardzo małą ilością rozpalać ten ogień drobnego drewna, a później dokładać już takiego kalorycznego, grubszego drewna, które nie będzie wytwarzać dużej ilości popiołu. Ale już to wygląda dobrze.
Egzamin dla tej konstrukcji uważam za zdany niemal wzorowo. Powiedzmy nie na szóstkę, ale na piątkę. Ze względu na to, że najpierw błędnie wywierciłem otwory w górnej części. Tutaj, tak jak mi Czarek podpowiedział, niepotrzebnie zostawiłem uchwyt razem z zaczepami przenitowanymi do wewnętrznego wiadra. Powinienem pozostawić ten uchwyt przy zewnętrznym wiadrze, ze względu na to, że no banał, ale właśnie o to chodzi w tak prostych konstrukcjach. Gdybym pozbawił wewnętrzne wiadro uchwytów, ono weszłoby mi głębiej. Jakby weszło głębiej, to te otwory, co są wyżej wywiercone, one mogłyby zdać egzamin. Czyli mógłbym więcej drewna napakować i ono wyżej by miało dostarczony miałoby dostęp do tego ciepłego powietrza. W tej chwili te dysze są bardzo nisko, jak na możliwości tego wiadra. No i trzeba dosyć często dorzucać drewno, ale też na co warto zwrócić uwagę, tutaj jest w tej chwili tylko drewno iglaste, także ono dosyć też szybko się spala i dosyć szybko powstaje ten popiół. Już raz musiałem w ciągu tych kilku godzin pracy ten popiół stąd usunąć, ale mimo wszystko udało się zrozumieć tą konstrukcję. Wiadomo, jak ją lepiej wykonać i cieszyć się tym, bo to jest naprawdę mega fajne urządzonko. Czarek też mi powiedział w międzyczasie, że jego wiaderko już po iluś tam godzinach pracy z ogniem straciło ten ocynk i zaczęło fajnie korodować. No i właśnie mi na czymś takim zależy, żeby ono najlepiej było jak najmocniej skorodowane powierzchniowo, no bo to nie jest taka korozja, która pozwoli na przeżarcie tego metalu, na pewno nie w krótkim czasie.
A zawsze nabierze takie wiaderko fajnego charakteru, na pewno lepiej będzie wyglądać niż takie błyszczące, ocynkowane. Słuchajcie, w dniu dzisiejszym to wszystko, jeśli chodzi o kwestię tego wiaderka, także jeżeli chcecie sobie to konstruować, to śmiało, naprawdę warto. W opisie macie zamieszczone podstawowe informacje odnośnie tego, co zakupić i w jaki sposób to zmontować, plus kilka sugestii odnośnie właśnie wywiercania tych otworów. No i to tyle. No i nie zapomnijcie o tym, żeby na początku dobrze przepędzić to wiaderko i je dobrze przepalić, bo w moim było na początku czuć, jak odpaliłem tą chemię, która się wydobywała powierzchniowo z tego metalu. Czego więcej? Za kilkadziesiąt złotych, a nie za kilka tysięcy złotych. Bardzo fajne, kontrolowane ognisko, które może również pełnić funkcję grilla. Zapraszam Was do komentowania i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!